Widzowie, znowu mi przerwało odcinek, będą trzy odcinki, kurde, nie wiem, no coś to jest dziwne, kurde. Przerwało mi kolejny odcinek.
Dobra.
Hmm.
Tak może być.
Kolejny odcinek mi przerwało, będą trzy odcinki, mordo.
No kurczę.
Ale w sumie dobrze. Będzie... Aha, bo ja... Czemu ja mogę tylko cztery minuty nagrywać? Nie wiem. Pokazuje mu... Pokazuje mi, że mogę tylko cztery minuty nagrywać.
Jezus, byku, przesuń się, ty grubasie.
Ale to i tak, ja, ja, ja i tak zaraz kończę, bo idę na mecz. Widzo, widzowie, jaki wynik obstawiacie dzisiejszego meczu Ligi Narodów? No bo już trwa pół godziny. Y, y, jaki wynik?
Ja obstawiam... E, nie wiem. Wiem, że Hiszpania musi to wygrać.
Ja obstawiam... Tak szczerze, serduszkiem za Portugalem, bo Cristiano sił, ale tak szczerze mi się wydaje, że tą ekipę, co ma Hiszpania, to porobi ich. Tak szczerze mi się wydaje, że będzie albo dwa zero, albo dwa jeden, tak obstawiam. Ale bardziej jak mnie już kusi, to chyba dwa jeden.
Ja obstawiam, że będzie na przykład powiedzmy takie pięć ileś.
<laughs> Fajnie jakby był taki wysoki wynik, kurde, takie emocje. Ja nie oglądam, bo mam ważniejsze. Mam ważny, ważniejsze rzeczy, czyli kogo widzów, no. Pewnie ja mam samych widzów z Japonii, kurde. Widzowie, no tak za pię- za dosłownie za trzy minuty kończę chyba już. Yy, no i no bo trzy już odcinki, a te trzy odcinki już będą trwały z dwadzieścia minut. Nie wiem dlaczego bym dłużej nagrywał, ale nie będę robił też dziesięciu odcinków, kurde, yy, jakby z tych części. Się zrobię, jakby napiszę pier- y, odcinek pierwszy, część pierwszej, część druga i część trzecia, ale... I jeszcze raz wam przypomnę, że żebyście wpadali do, na kanał F E S X B, bo to jest takie Sigma.
Zykę.
Hm. Wbijajcie, dobija, dobijcie u niego, do, dobra, robimy tak, dobijecie u niego dwieście subskrypcji, u mnie sto. I tak się ugadamy.
No. Jeśli e, widzowie, otóż na moim kanale biją dwieście subów, to biorę współpracę z Jamalkiem.
No już mamy.
Ale jakby taką, wiesz, taką, że no nawet jakby wiesz, że ty nagrywasz filmik i ja jednocześnie.
<laughs> A, wiem. No. I widzowie, na sto subskrypcji będzie taki specjal live. Uwaga, uwaga. Ile godzinny? Trzy godzinny będzie live.
No ja zrobiłem półtora godzinnego live'a, ale nie zapisałem.
O. A ja chciałoby ci się robić trzygodzinnego live'a ze mną?
Nie mógłbym.
Tylko to by musiał być jakiś weekend, kurde. Na przykład taka sobota by było perfekcyjnie. O piątek, kurde. W piątek, bo w niedzielę do kościoła. Yy, no to...
Na przykład taki piątek, widzowie. Live, na przy-, no sto subskrypcji pierwsze dobicie, brakuje dwanaście subskrypcji mi do stówki. Więc no, a powoli kończymy, za pięćdziesiąt sekund kończymy nagrywanie. Y, jutro dokończymy. Y, Endo, jutro, jutro gramy też? Nagrywamy?
Zobaczę.
Dobra, dobra. Y, tak, y, szybko teraz dokończę y, tego, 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 tego. Ja cię nie mogę. Y, szybę, szybę, szybę. Szybko, szyba, szyba. Dobra. A, jeszcze mam czterdzieści.
Zby...
Bra.
Leci Zbychu. Zbychu, musimy się pożegnać.
No kurde, jedno. Dobra, chodź tutaj, Endo, ustaw się pożegnalny. Y, siemano widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Y, Nara, Endo, nara. I widzowie, zostawcie suba u Enda, że brakuje mu dosłownie...
No.
Ile ci brakuje do dwieście?
Um, chyba trzydzieści cztery.
No, trzydzieści, y, y, ten dobijacie mu, mi dobijacie sto, m, m, ja będę miał trzy godziny.